Cześć, to MT Urbex. Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś jesteśmy w Wałbrzychu, pomiędzy stacją Wałbrzych Główny a Boguszów Gorce Wschód. I zwiedzimy, znaczy zobaczymy, obejrzymy, zaprezentujemy wam ten zabytkowy wagon węglowy, który służy do węgla. W tle jedzie Intercity. Tutaj również według nieoficjalnych informacji w 1954 roku, w tym miejscu dokładnie, miała miejsce katastrofa kolejowa, w której zginęło 120 osób. I moje przypuszczenie jest takie, że ten wagon mógł brać udział w tym wypadku. Ale zaraz zobaczymy to.
Tam kurwa zbożą tą ziemię chyba, nie?
No nie wiem właśnie, przecież to jest...
No na przykład to tego nie było, takiego zboża.
Pozdrawiamy również Andrzeja z Kurawej Eksploracji, od którego wzięliśmy również pomysł na odcinek, bo o tym wagonie nie wiedziałem kiedyś. Znaczy widziałem go przejeżdżając tutaj autobusem przez ulicę Moniuszki, ale nigdy do niego nie dotarłem, tak żeby go obejrzeć z bliska. Mamy szyny, po których on wjechał sobie po prostu, ale tu już jest koniec tych torów. Jakaś bocznica to musiała być. Już jest mocno zniszczony z tego co widać.
No ale tory jeszcze są.
No są. Ciekawe ile on waży.
No na pewno kurwa z 20 ton.
20 ton?
Mam taka gruba stal, że masakra.
Są jakieś napisy, których nie wiem, jakieś cyfry. Tutaj też jakieś oznakowania są na nim. Tu coś było napisane, ale też już wszystko tak jest przerdzewiałe, że nie widać.
Bo to nikt jeszcze w ogóle na złom nie trafił, nie?
No on jest zabytek pewnie.
No ale...
To tam światło.
To jest... On jest pokryty.
Tam pokryty?
No bo tutaj ten... No bo tutaj wsypywali węgiel do lokomotywy, nie tędy. I on musi mieć jakieś ukrycie. Na początku jest do wsypywania węgla. O, jest zbiornik. Właśnie na węgiel. Do środka raczej nie wpadnę, nie? Nie, on jest zbyt mocny. Jest nawet puszka współczesna po piwie kuflowym. Ale no, tutaj góra jest całkiem, całkiem, nie?
Proszę.
I tędy chyba wsypywali właśnie węgiel, nie?
Chyba tak.
I tu takie stoimy, stoimy i ruszamy w trasę.
Tędy chyba spadał węgiel.
No ale przecież tutaj nie ma tego. Nie ma nic, nie? Nie ma wsypu. To jak? Tam nie wiem. Tutaj trzeba go pokazać z drugiej strony. Patrz, tu ma jakieś te... Uchwyt, widzisz? Jakieś kółeczko, nie wiadomo do czego.
A od środka patrz, to trochę już przegnity jest.
No jest, jest. No ale to jest najcięższa stal, bo to jest tylko te okrycie dookoła, nie? To jest najcięższe dlatego. Ale dziwne, patrz. On ma takie podwójne dno. To tutaj nie ma tych dziur do wsypu węgla, a z drugiej strony są one, ale trochę niżej.
No.
Więc ja już nic z tego nie rozumiem, nie? Jak on działał. Że po prostu tu wsypywali, on wyleciał tamtędy i drugim dnem, jakby tak jakby, nie?
Dziwne, że już go nikt stąd jeszcze nie wziął, nie?
No. Dobra, to robimy cięcie i pokażemy go jeszcze od drugiej strony. Dodamy również tutaj, że on jest rozebrany, bo tutaj nie ma części w ogóle. Koła już nic nie trzyma. A koła są, jak widać, również z takimi szprychami, jak szprychy mają, jakby. No i nie mają części. Części pewnie już dawno na złomie. Tylko ciekawe, kto je stąd wyniósł, nie?
O.
Ciekawe, kto je wyniósł stąd, skoro tu jest buda tego dyżurnego ruchu. O, tu mamy przykład.
pełnego tego układu, nie? Ale też jest oskubane. Bo to jest ołowiane. Widać, że walili to młotkiem. Jest tutaj porozbijane to wszystko.
W ogóle widać, jakby tu sobie ktoś miejsce zrobił, zobacz, wyczyścili koło tego wagonu, nie?
No.
Może ktoś się do niego dobiera.
Są jakieś napisy. Trzeba by to przetłumaczyć. Po niemiecku pewnie.
No.
Czy to jest data jego produkcji? To jest jakaś data.
13, 11.
13 listopad 35. Czy to może być rok jego produkcji?
Może być.
W ogóle data cała? No, powiem, że ciekawy wagon, nie? Stoi tak na zmarnowanie. No ale niestety już ktoś części z niego ukradł, nie? To mamy tylko...
O, tam to już było powykręcane, nie?
No.
Tu też już więcej tego nie ma.
No nie ma nigdzie tego już.
Ale tu ktoś sobie miejsce wyczyścił, to ktoś chyba szabruje go.
Nie wiem. Może to jeszcze szyny spod niego ukraść. F.
Albo to wszystko podkręcają i go dźwigną, nie?
A możliwe.
Koła zostaną, bo koła to najwięcej ważą pod niego, nie?
No. Albo koła tylko zabiorą. Oni go przewrócą i zabiorą koła. Tylko ile to trzeba by było ludzi, żeby to podnieść taką oś całą, nie? Bo to masz koło łączone z osią. <sighs> Dobra, my już się zmywamy stąd. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Subskrypcję na kanale, jeśli tego nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.